Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Zbigniew Żaba i witam Was po raz już kolejny na moim kanale Problemy Pierwszego Świata. W czasie dzisiejszego z Państwem spotkania, które tak przecie lubię, zamierzam snuć Wam opowieść, jako to dzisiejszego poranka na COVID stestowan zostałem. Historia przeto snuje się tak. W godzinie umówionej, a była to godzina, jak już mówiłem, powielokroć poranna, stawiłem się wraz z małżonką moją, karocą naszą mechaniczną 120-konną do miasteczka namiotowego, które upoważnienia, a nawet i przywileje ma na COVID obywateli testować, zajechaliśmy. Przez bramę tedy przejeżdżamy. Ośrodek ów po horyzont oczom naszym się ukazuje. Tam 2 czy 3 namioty były. Z naprzeciwka ku nam, drogę blokując, zmierza mąż postury i wzrostu słusznego. Hultaj drogę zablokował i planszę jakoweś nam pokazuje. Okna przez cały czas zamknięte, jedna plansza mówi. Drugą ukazuje. Ta mówi, podążaj za znakami, co ja zrozumiałem jako kroć naprzód, dzielny światłości synu, takoż i uczyniliśmy. Za znakami niedalekoż to i było. W kolejce za innymi pojazdami żeśmy swoje odczekali. Pod ów namiot wjeżdżamy, a tam z budyneczku, sprytna niczym wiewióreczka, dziewczę płoche jakieś wybiega, do samochodu od strony mej podbiega, zapukuje i okno każe mi uchylić. Takoż i zrobiłem. Przedstawiła się, miano swoje podając, które przyznaję się zwyczajnie zapomniałem, no bo wiadomo, człowiek nie zapamiętuje każdej bzdury. I tłumaczy, że test może być niejako nieprzyjemny. Tłumaczy, że pierwej wymaz z gardła mi ona pobierze, po czym z nosa uczyni to samo. Do celu owego użyje ona wacików. Zaczyna się. Usta kazała mi otworzyć, a powiedzieć, no i niewielki ten wacik do gardła mnie wsuwa. No czułem się, jakby mi ktoś prostatę przez gardło badał. No brutalne to było, nie będę Państwu ściemniał. Test wymaz z gardła zakończył się dosyć szybko.
I mówi, że teraz z nosa. Ja wymaz z gardła kilkoma łzami tylko, bom dzielny chwat okupiłem. Po czym pyta, którą dziurkę w nosie ja drożniejszą znajduję. Wtedy ja odpowiadam, że lewą, no bo od czasu jak miałem nos złamany, to ta z prawej nie bardzo się do czegokolwiek nadaje. Wtedy znów niewielki ów wacik ona przez lewą dziurkę nosa moją wsuwa. I zrobiła to z takim impetem, że aż mi się ten wacik u góry o czaszkę odbił, a kiedy go wysuwała, miałem wrażenie, że część mózgu mojego została na tym waciku. No przysiąc mogę. Krótko mówiąc, była to lobotomia, a nie test na COVID. <laughs> No ale cóż, widocznie także się to odbywa. Aparatura sprytna w tym namiocie jakowaś podobno jest taka, że niewidoczny okiem gołym cząstkę owego wirusa jest w stanie wykryć. Wtedy, no cóż, widocznie musiałem tak to przejść. Od czasu lobotomii, przepraszam, testu na COVID dzisiejszego, mały problem się u mnie pojawił. Otóż usunięto mi część mózgu odpowiedzialną za stosowanie wulgaryzmów, za co Państwa z góry przepraszam. Mówią mi, że to i może nawet lepiej. A ja Państwu powiem, na dwoje babka wróżyła. Nazywam się Zbigniew Żaba i mówię, co mi ślina na język przyniesie. Teheran. Dziękuję.